Przodkowie wysłali Tarnuma, by pomógł królowej Allison uwolnić duszę jej ojca z otchłani podziemi. Ale demony i nieumarli przypominają mu o jego dawnych zbrodniach. Taki jest opis naszej kampanii. A misja pierwsza nazywa się Brama Cerbera. To chyba będzie krótka misja, bo chyba mała mapa. Tak jest, SK. Tarnum musi dotrzeć do bramy podziemi i pokonać pilnujące jej diabły, by zabezpieczyć przejście. Nie możesz stracić Tarnuma. Bohaterowie są ograniczeni do 5. poziomu. Tarnum przejdzie do następnego scenariusza, zachowując wszystkie umiejętności, zaklęcia i doświadczenie. Tak, w końcu oficjalnie będziemy mieli zaklęcia przenoszone. Dalej. No i oczywiście na najwyższym poziomie sobie to rozegramy. No i premia początkowa. Mamy bardzo fajne rękawice jeźdźca, które by nam fajnie ruch zwiększały. Halabardnicy to tam tak dość słabo. Ale weźmiemy raczej podstawowe łucznictwo, ponieważ zamek posiada dwie jednostki strzelające, na których będę chyba często polegał, więc możemy mieć już tę umiejętność rozwiniętą. To też nam przyspieszy w ogóle rozwinięcie Tarnuma. Także zaczynamy sobie tę nową historię.
Gdy przodkowie odesłali Tarnuma, by chronił królową Allison w czasie niebezpiecznej wyprawy do świata podziemi, zrozumiał on, że nie zapomniano jego zbrodni. Czy to miała być jego kara? Ratować duszę człowieka, który go zabił?
No nieźle, nawet musimy ratować kogoś, kto nas zabił. <laughs> O tym zapomniałem. Przodkowie wezwali mnie do królestwa Erathii, bym pomógł młodej królowej Allison, której przyśniło się, że dusza jej ojca została uprowadzona z raju i zabrana w otchłanie podziemi. Widziałem twarze jej rycerzy i zdałem sobie sprawę, że tylko ja jestem wystarczająco odważny, aby wspomóc ją w zmaganiach z siłami podziemi. Ale zdałem sobie też sprawę, że przodkowie mają wypaczone poczucie humoru. Chcą, bym ratował duszę człowieka, który mnie zabił. Gdyby nie Ryan Griffinheart, być może żyłbym do dzisiaj. Gdybym miał więcej czasu, zapewne odzyskałbym zdrowy rozsądek i skończył z tyranią. Wiem teraz, że się myliłem i muszę wierzyć, że jeśli będę miał dość czasu, naprawię grzechy, które popełniłem jako król barbarzyńców. Te same grzechy, które sprawiły, że nie byłem godny wstąpić do raju.
Tak, zaczynamy z zamkiem. Mamy tutaj Tarnuma, on tutaj jak widać inaczej wygląda. Zobaczmy jego opis. Uznany przez przodków za niegodnego przekroczenia bram raju, Tarnum przemierza świat, poszukując pokuty za dawne zbrodnie. Jest nieśmiertelnym bohaterem, ponadczasowym obrońcą, ale w głębi duszy nękają go wątpliwości, czy zdoła kiedykolwiek odkupić straszne grzechy młodości. Nie pamiętam, jaką specjalność Tarnum miał we Wojownikach Pustkowi, ale tutaj ma balistę. No i ma też artylerię od początku. I balistę ma od początku, przynajmniej nie będę zapominał, żeby ją kupić. No chyba nawet nieźle. Plus to do tego mamy jeszcze dowodzenie, łucznictwo, jeszcze przyda się nam oczywiście jakaś magia. No i też jedna rzecz mi się tu nie podoba tak na starcie, że nie jest powiedziane, czy nasi bohaterowie pozostali przejdą dalej z nami. Chociaż kojarzy mi się, że ten tutaj Cuthbert, który zawsze zaczyna z nami również, się do nas, z nami będzie przechodził, przynajmniej do następnej misji. Więc szkoda, że tego nie sprecyzowali. No ale dobra, zaczynamy. Mamy tutaj mnóstwo tych pikinierów, ale ja to wiem, że one się będą przełączać, więc od razu ich bierzemy. Mapa jest malutka, a mimo to mamy tutaj dwóch wrogów. O, i nasz zamek. Widzę, że możemy dość słabo rozwinąć, maksymalnie do koszar. I widzę, że <laughs> Tarnum nie ma nawet księgi zaklęć. A może sobie od razu ją kupimy, żeby o niej nie zapomnieć. No i przydałoby się mieć tę Radę Miasta. A poza tym mamy paru bohaterów tu dostępnych, ale wolałbym kogoś z finansami i w sumie Cuthbert ma finanse od początku, więc może będzie nawet niezłym bohaterem na start. Tutaj chcę iść jeszcze po pikinierów. O, i będzie nas stać na Radę Miasta. Tak. Świetnie. No, całkiem niezły początek.
Ryan Griffinheart był moim zajadłym wrogiem. Ten pierwszy król nowego państwa Erathii podważył mój autorytet jako pana tej ziemi. Po latach wyczerpujących walk Griffinheart zdołał wciągnąć mnie w bitwę, w której to on dyktował warunki. Wciąż czuję to błoto. Wciąż pamiętam twarz mego wroga wbijającego mi miecz w trzewia. To nie w porządku, że przodkowie zmuszają mnie, bym ratował tego człowieka. Czy rzeczywiście jest niewinny? Czy nie zasłużył na piekło? Nawet nie jest barbarzyńcą. Pozwólmy duszy Griffinhearta zgnić w podziemiach. Nic mnie on nie obchodzi. Tak, czyli Tarnum jest niechętny do swojej nowej roli. Tutaj oddajmy mu jednostki wszystkie. No i szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy temu naszemu Cuthbertowi nie dałbym doświadczenia z tej skrzynki, jeśli się nam trafi, bo gdybyśmy mu te finanse porozwijali, to by to nam na dłuższą metę się bardziej przydało. Spróbujmy. Tak, postanowiłem też bezpieczniej grać niż ostatnio. Mam na myśli, że na przykład nie będę starał się, <laughs> nie będę zbyt często szarżował tak w ciemność, żeby przypadkiem na wroga od razu nie trafić, tylko może jakiś zwiadowca będzie szedł pierwszy. Ale teraz i tak nie mamy za bardzo takiej możliwości, więc idziemy. Ledwie wierzysz oczom, podchodząc do kopalni złota. Przed tobą grupa szkieletów pracowicie wypełnia skrzynię złotem. Jednak gdy podchodzisz, rzucają narzędzia i chwytają za miecze. Trzymaj się z daleka, krzyczą. Nie opuściliśmy tej kopalni, mimo że nas zgładzono, więc tym bardziej nie oddamy jej teraz. Ciekawe, jak szkielety mówią. <laughs> No ale nie stanowiły dla nas żadnego wyzwania. I mamy kopalnię złota od razu. Tutaj mamy grupę gogów, którą w sumie moglibyśmy załatwić. Mogłem zebrać to złoto jednak. <gasps> Tutaj już ktoś idzie. Tu na granicy podziemi okolica jest niebezpieczna dla podróżników. Niedaleko na północ leży Inferno, miasto, którego oddziały od dziesiątków lat atakują wojska Erathii i napadają na okolicznych mieszkańców. Jest tylko jeden sposób, by wyplenić ten chwast. Zwołać solidną armię i zaatakować, gdy tylko będzie to możliwe. Pokonany wróg nie zrobi już nikomu krzywdy. Dobra, podejdźmy trochę wyżej, może zobaczymy go.
Nie bardzo. No ale trudno. Oj, trafiło mu się coś, czego nie chciałem. Ale widzę, że tutaj jest grupa troglodytów. No to chodź tutaj na grupę troglodytów. Tarnum. A ty sobie pozbierasz te rzeczy. No i moglibyśmy na przykład sobie zbudować targowisko. No, dalej się ukrywa. Stosy skarbów i surowców po prostu walają się po ziemi. Postanowiłem więc skoncentrować się na budowie miejsc, w których można będzie werbować oddziały, zamiast zajmować budynkami w stylu miejskiego ratusza. Oczywiście moi doradcy zgadzają się, że to mądre posunięcie. No, na tym poziomie to i tak mamy mało pieniędzy. Ale zgadzam się, że jest lepiej niż zazwyczaj. Dobra, zobaczmy sobie tutaj. Oj, wezmę tą mistrzowską mądrość już, żeby się nam następnym razem... Chyba jak mamy te finanse, to następnym razem się chyba muszą pojawić, skoro już je mamy. Mam nadzieję, że tak jest przynajmniej. Weźmy kuźnię. Ten ratusz szybko rozwiniemy i potem faktycznie może weźmiemy sobie jednostki. Mądrze będzie zignorować stosy skarbów obok kopalni i jak najszybciej przywrócić wydobycie, mówi doradca. Zbieraniem skarbów można będzie zająć się później. Oczywiście, jeśli nie będzie w pobliżu wrogów. Powinieneś też zatrudnić bohatera, który by ci pomagał. Możemy zostać zaatakowani ze wschodu i z zachodu, więc potrzebny jest ktoś, kto zająłby się obroną skrzydeł. To moja kopalnia, to moje złoto. Odejdźcie i znajdźcie sobie swoją, wy chciwi ludzie. No cóż. O! Zatrzymawszy się na krótki postój, zapuszczasz się w zacieniony, chłodny las. Natychmiast wpadasz na majestatycznego ptaka, mieniącego się wszystkimi kolorami tęczy. Zatrzymujesz się. Nogi odmawiają ci posłuszeństwa. To sławetny ptak Quay. Piękniejszy niż jakiekolwiek stworzenia, które dotąd widziałeś. Patrzy na ciebie i masz wrażenie, że zagląda ci prosto w duszę. I nagle ten dostojny ptak podrywa się w górę, pozostawiając na ziemi mieniące się błękitne pióro. Podnosisz je, a twoi ludzie przyjmują to za dobry znak, co znacznie podnosi ich morale. No proszę, jak ładnie. Przydałoby się takie coś przed jakąś walką ciężką. Tak to pewnie zmarnujemy to morale. Trudno.
No, masz finanse. I dobrze. O, mamy też tutaj koszary. Świetnie, panie. Właśnie zdążaliśmy do ciebie, by ci poinformować, że jesteśmy zainteresowani dołączeniem do twojej armii. Jeśli będziesz co tydzień odwiedzać koszary, z przyjemnością zabierzemy się z tobą, mówi miecznik, wskazując na stojące za nim budynki. Dobrze, ja poproszę ratusz i będą jeszcze 2 dni na zbudowanie siedlisk jednostek. No to akurat koszary sobie zbudujemy i wieżę łuczników. Może najpierw koszary? Znaczy <laughs> wieżę łuczników. Dobra, weźmy ich tutaj ze sobą. O, i mamy tego Ignatiusa, którego byśmy chyba byli w stanie pokonać. Więc chodźmy na niego. O, jeszcze sobie dołóżmy armię. O, o. Ostatnio nie mogę przestać myśleć o Ryonie Gryphonhearcie. Po tym, jak mnie usiekł, <laughs> założył rodzinę i doprowadził swoje królestwo do rozkwitu. Ale to właśnie Gryphonheart był odpowiedzialny za upadek mojego imperium, barbarzyńskiego imperium i za wyparcie moich ludzi z powrotem do niegościnnych ziem zachodnich. A teraz przodkowie faworyzują tego przybłędę. Czyż Gryphonheart nie jest odpowiedzialny za klęskę mego narodu? Jest wrogiem, a jednak muszę go ratować. Nie rozumiem tego. Dobra, jest tu słaby Zydar. No to możemy iść do przodu. Nikt tędy nie przejdzie. No zobaczymy. A, takie słabe straty to nawet nie będę tutaj... O, dobra. Może sobie tu staniemy. Chyba to jest dobry pomysł. Jak nie, to trudno. <laughs> O, mamy obserwatorium i mamy strażników misji. No dobra. Weźmy sobie koszary. Tak. O, super. Oni się chyba nie mogli ruszyć do siebie z powrotem. A do mnie widocznie nie chcieli.
Przybył posłaniec królowej Allison i wręczył mi zalakowany list. Drogi lordzie Tarnum, mam nadzieję, że wszystko idzie dobrze, a miasto Medington nie rozczarowało cię. Spiesz się, błagam. Każdy mijający dzień to kolejne tortury dla duszy mego ojca. Jeśli czegoś potrzebujesz, proszę, daj mi znać. Jestem pewien, że oczekuję odpowiedzi, ale nie mam dziś nastroju do pisania. Może jutro? Dobra, zaczął się nowy tydzień. No i w sumie moglibyśmy zaryzykować, że tutaj gdzieś blisko jest jego zamek i zdążyć zająć ten zamek, zanim wybuduję sobie nową armię. Ale nie zrobię tego. Nie będę ryzykował, tylko... O. Dobra, trochę się nam odsłoniło. To jest czerwona brama graniczna. Byłoby bardzo miło, gdyby fioletowy nie miał do niej dostępu, bo widzę, że to już wszystko pozajmował prawie. Więc obawiam się, że może być dość silny. Dobra, atakujemy Ignatiusa. Wróg uciekł. Postarajmy się może trochę lepiej to zrobić. O, świetnie, masz taktykę. My za to mamy spowolnienie. Najlepszy czar na razie. Ale widzę, że chyba... Może nawet jest sens to rzucić. No, oczywiście. Odporność na zaklęcia. No nie wiem, załatwimy tylko jednego. Okej, chociaż tyle. No i on teraz będzie miał tutaj duży ruch. Mogłem trochę inaczej zrobić. Mogłem w kupie te moje jednostki dać, chociaż nie wiem, czy to by coś dało dobrego. Aha. Co on zrobił? Przecież to było bez sensu. O, świetnie, już tylko <laughs> jeden został. No ale za to ci pikinierzy chociaż jakieś porządne obrażenia zadają. Tak dali nam na początku taki dużą porcję tych pikinierów na start.
Okej. Ja będę się raczej zbliżał do nich tutaj. No, on i tak oberwał. No i co? Idziemy. Jeszcze nie dojdziemy, świetnie. Dobra. I pewnie ucieknie teraz, ale... No. Niestety. Ale mamy magię ziemi dostępną bardzo dobrze. Może nawet w... Tak, może nawet w tej misji jeszcze uda się magię ziemi rozwinąć na eksperta, to już będziemy ustawieni. Nawet w tej misji. Dobra, tutaj sobie może weźmy cytadelę. Weźmy nowego bohatera. No, mamy Adelaidę i mamy Tyris. Tyris ma taktykę i ma specjalność w kawalerzystach, a ona z kolei jest kleryczką, czyli lepiej sobie radzi w czarach. Raczej do obrony, jeśli ona miałaby być do obrony, to lepsze są te czary. Czary mary. Weźmy sobie tych łuczników jeszcze, schowaj się w zamku. O, ktoś tutaj używa całunu ciemności. Tak, całun ciemności sprawia, że tutaj z powrotem nie widzimy mapy. Nieładnie. Zobaczmy, co to za misję od nas oczekują, że wykonamy. Okej, on pewnie jakieś zaklęcie rzucił. Przez to straciliśmy. Dobra, niech Tarnum już tu idzie. A ty to możesz w sumie... Zamek zbudujmy. Ty możesz zająć tę kopalnię, żeby Tarnum tutaj nie tracił ruchu. Moja odpowiedź do królowej Allison może i jest trochę spóźniona, ale za to trafia w samo sedno. Królowo Allison, radzę sobie dobrze i w ciągu kilku tygodni będę miał dostęp do bramy. Dam znać. O, taki bardzo zdawkowy list. To jest w ogóle taras gryfów, to by się opłacało odwiedzić szybciutko, ale jeszcze nie jesteśmy zbyt silni.
Nie czujemy się tu bezpieczni. Gdybyś wrócił tu z 11 gryfami królewskimi, moglibyśmy uciec w jakieś bezpieczne miejsce, a ty mógłbyś wówczas robić, co zechcesz. Okej. I dostaniemy za to czerwonego klucznika i jeszcze staw z klejnotami. Ale klejnotów nie wiem czemu, ale mamy bardzo dużo na razie. Potrzebujemy dowodu, że rzeczywiście walczysz po stronie dobra. Sprowadź tu 7 zjaw, abyśmy mogli je zgładzić, a wówczas uwierzymy ci i pozwolimy przejść. Skąd ja wezmę te zjawy? Może jednak tutaj jest nekropolia gdzieś. Nie tylko Inferno. Dobra, tutaj sobie zahaczymy. Okej, ten przylazł tędy. Ignatius. Ale widzę, że dalej ma słabą armię nawet. Więc chyba weźmiemy Kapitol. Chyba on tutaj nie... Kurczę, nie kupię teraz tych zbrojnych. Dobra, weź tutaj się ukryj. On się cofa. Dziś jest rocznica mojej śmierci i wynikającego z niej upadku z piedestału. Gdy teraz rozważam całą sytuację, zdaję sobie sprawę, że głupotą było wyzywanie go na pojedynek. Ryan Griffinheart był lepszym szermierzem. Zastanawiam się, jak potoczyłoby się moje życie, gdybym po prostu rozkazał mojej armii atakować. No cóż, mielibyśmy inną kampanię. <laughs> Dobra, ty możesz sobie się zbliżyć. Ty idź tutaj zajmij. No, a ty byś mógł pozbierać trochę armii. Tylko że mamy za mało pieniędzy. Wszystkich zbrojnych bym wykupił. Wszystkich. I wszystkich tych też. O, stać mnie na wszystkich. No i dobra. Ale za to już pieniędzy nie mamy. Okej, tutaj jest mnóstwo kuszników, ale niekoniecznie chcę się tam udawać. Mamy i tak 4 umiejętności do rozwoju, więc ta chatka wiedźmy może sobie poczekać. Oddawaj tych ludzi. Postaramy się może zdobyć ten zamek.
Bo jest nadzieja, że on tu się jeszcze nie rozwinął. Bardziej niż to, co widzieliśmy przynajmniej. Dobra, robimy wieżę gryfów. Postaramy się w miarę szybko tutaj zdobyć ten staw z klejnotami. Ty możesz tutaj postać. Przyszła kolejna wiadomość od królowej Allison. Z uwagi na twoje zwycięstwo, lordzie Tarnum, mnisi i zeloci tej prowincji są przekonani, że służysz dobrej sprawie i dołączą do ciebie w następnym etapie twojej podróży. Gdyby obowiązki nie zatrzymywały mnie tutaj, sama zajęłabym się walką z tymi diabłami. Powodzenia. Rozbawiły mnie jej słowa. A więc ona sobie wyobraża, że jest wojownikiem, czyż nie tak? Cóż, zgaduję, że powinienem podziwiać jej ducha walki. Okej. <laughs> O, jest tutaj od razu ta... O, super, nawet nie jest rozwinięta jakoś mocno. Ma tylko jedną wieżę. I znowu mi tutaj dali po głowie. Weźmy zaawansowane dowodzenie. No i miejmy nadzieję, że może jakoś zmniejszymy te straty. Ile ty zadajesz obrażeń z tych wież? 49, ojej, 4 łuczników straciliśmy. No, mamy troszkę lepsze spowolnienie teraz, ale i tak jest problem, że jest ten mur. <laughs> No, jeszcze ma ten namiot wstrętny. Obrażenia 1-2, no <laughs> początki są straszne. No niech będzie, że staniemy sobie tutaj, ale może na koniec. Poczekajmy jeszcze, aż to leczenie zrobi. Może się to nam bardziej opłaci. Okej. No, nie podoba mi się to. <laughs> Nie możemy wejść do środka.